Starożytni Rzymianie każdą myśl ubierali w taką pełną mądrości sentencję. No i jedną z takich myśli też w sentencję ubrali. Sentencja brzmi: quid quid agis prudentem agas et respice finem, co się wykłada, że cokolwiek czynisz, czyń rozsądnie i patrz końca. Najwyraźniej o tej sentencji zapomniała pani Woron, dyrektorka biura pana wicemarszałka Niesiołowskiego w Łodzi, bo po tygodniu po zbrodni w biurze Prawa i Sprawiedliwości przypomniała sobie, że Ryszard C., sprawca tej zbrodni, najpierw był w biurze pana wicemarszałka Niesiołowskiego, wypytywał o niego, a kiedy się okazało, że go nie ma, no to zapytał o adres biura PiS i został tam skierowany przez pracowników biura pana wicemarszałka Niesiołowskiego. Przypomniał sobie o tym również pan Benedykt Czuma, ongiś farys demokratycznej opozycji, a obecnie na łaskawym chlebie jako doradca pana marszałka Niesiołowskiego. Jak pamiętamy z czasów pierwszej komuny, że jak trzeba było, to ludzie nie takie rzeczy widywali jak Ryszard C. i tam samoloty ze stonką i tak dalej. No ale wprawdzie z tego incydentu pan wicemarszałek Niesiołowski wyciągnął wniosek, że jest cudownie ocalony, a jako taki jest faworytem opatrzności, co niewątpliwie połechtało mu miłość własną, no i podniosło prestiż, bo on też wie, tak samo jak my wszyscy, został wzięty do Platformy na chłopaka do pyskowania, a tu nagle faworyt opatrzności, no to awans niebywały. A liści, niezależnie od tego, wyszło na to, że pan Ryszard C., ten morderca, został do biura Prawa i Sprawiedliwości skierowany z biura pana wicemarszałka Niesiołowskiego, więc chyba reputacja faworyta opatrzności nie jest warta aż takiej dwuznaczności, aż takich tu podejrzeń. No więc bardzo szybko niezależna prokuratura przeprowadziła energiczne śledztwo w tej sprawie. No i okazało się na domiar złego, że Ryszard C. nie był chyba w biurze <laughs> wicemarszałka Niesiołowskiego. W takim razie nasuwają się, no to oddychamy z ulgą, że nie został skierowany stamtąd w celu popełnienia morderstwa w biurze PiS, ale w takim razie nasuwają się inne pytania. Kogo wobec tego widziała i z kim rozmawiała pani Aleksandra Woron, no i kogo zauważył pan Benedykt Czuma. Prokuratura niezależna w ramach energicznego śledztwa postanowiła sprawdzić nagrania z monitoringu budynku, bo ten budynek jest monitorowany, ale okazało się, że te nagrania akurat z tego feralnego dnia nie ma, ponieważ nie ma.
Skoro tak, to okazało się, skoro tak, to wygląda na to, że w sprawę musiały wmieszać się siły wyższe, a skoro wmieszały się siły wyższe na tym późniejszym etapie, w tydzień po morderstwie, no to skąd wiemy, że nie mogły się wmieszać na etapie wcześniejszym, to znaczy w dniu morderstwa. Gdyby tak było, no to czyn Ryszarda C. nabiera zupełnie innego ciężaru gatunkowego. I to takie incydenty wprawdzie, opatrzność jest w nie wmieszana, ale mają charakter lokalny, że tak powiem, tubylczych Irokezów tylko dotyczą. Natomiast widać wyraźnie, że wreszcie politykę zagraniczną naszego tubylczego kraju wzięli w swoje ręce pierwszorzędni fachowcy. Nie mam tu na myśli pana ministra Sikorskiego, który jest wprawdzie zdolny do wszystkiego, ale pierwszorzędnym fachowcem jeszcze nie jest. No, na razie widać, że strategiczni partnerzy nigdzie nie puszczają go samego. Na Białorusi towarzyszył mu Guido Westerwelle, kochający inaczej, więc tu bardzo to dwuznacznej tej nabiera <laughs> jakiejś wymowy, tym bardziej, że Guido Westerwelle towarzyszył panu ministrowi Sikorskiemu również w Słubicach. Jak tak dalej pójdzie, no to będą stanowili nierozłączną parę, co będzie takim dosyć dziwnym dziwolągiem w historii dyplomacji europejskiej, chociaż takie rzeczy się zdarzały. Na przykład nasz Stanisław August był faworytem barona Heckerena, ambasadora brytyjskiego w Petersburgu. Nic poza tym nie wiadomo, to o niczym złym nie świadczy. Stanisław August na pewno nie był kochającym inaczej, ale być może, że baron Heckeren się w nim zakochał. W każdym razie historia dyplomacji zna takie przykłady, więc tutaj może wielkiej rewelacji by nie było. Natomiast wracam do pierwszorzędnych fachowców. Otóż mówiąc o pierwszorzędnych fachowcach, którzy biorą w swoje ręce politykę zagraniczną naszego nieszczęśliwego kraju, miałem na myśli pana Sergiusza Ławrowa, ministra spraw zagranicznych Rosji. No a skoro w Rosji, no to wiadomo, że wszystko musi w jakiś sposób nawiązywać do wiecznie żywego Lenina. No i okazało się oczywiście, że nawiązuje, jakżeżby inaczej. Lenin, odchodząc od nas, nakazał nam, towarzysz Lenin, rozwijać i umacniać organizatorską funkcję prasy. Przysięgamy ci, towarzyszu Leninie, że wypełnimy również i to twoje przykazanie, mówił chorąży pokoju, ojciec narodów, na wiadomym pogrzebie. Więc jak tylko pojawiła się rewolucyjna teoria, natychmiast objawiła się również rewolucyjna praktyka, mianowicie Organizatorska funkcja prasy, na czele której stanął znany z żarliwego obiektywizmu redaktor Tomasz Lis, od niedawna kierujący tygodnikiem Wprost. I właśnie tygodnik Wprost dotarł, oczywiście wbrew niezależnej prokuraturze, do 52 tomów akt śledztwa smoleńskiego i tam jakieś straszliwe rewelacje się objawiły. Oczywiście rewelacje idące w prawidłowym kierunku, który pan Piotr Skwieciński lapidarnie skwitował: ląduj dziadu. Ląduj dziadu potwierdza początkową hipotezę, od razu sformułowaną przez stronę rosyjską, że do katastrofy przyczynił się błąd pilota, który podlegał presji, no właśnie tej ląduj dziadu, prawda? I tygodnik Wprost skrupulatnie te rzeczy relacjonuje. Oczywiście prokuratura zapowiedziała energiczne śledztwo, które na pewno doprowadzi do wykrycia sprawców tego karygodnego przecieku, a nawet do postawienia ich przed niezawisłym sądem. Oczywiście jeszcze nie teraz, tylko dopiero wtedy, kiedy zakończy się śledztwo rosyjskie. No, a śledztwo rosyjskie, wiadomo, zakończy się nieprędko, bo jeszcze muszą wszystkie tam zawartości laptopów przetrawić i przeanalizować, nie mówiąc o zawartości telefonów komórkowych, bo właśnie Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego stwierdziła ingerencję w laptopy i telefony komórkowe. No, to teraz lepiej rozumiemy, dlaczego wulkan wybuchł na Islandii i cała komunikacja lotnicza w zachodniej Europie została wyłączona, ponieważ w tych laptopach były natowskie kody lotnicze. W związku z tym teraz już ten wulkan, no prawdziwy dar niebios, wulkany wiedzą, kiedy wybuchać i to jest pocieszające, że nawet siły natury współdziałają, że tak powiem, z rewolucyjną teorią i rewolucyjną praktyką. Więc widać wyraźnie, że pierwszorzędni fachowcy biorą się nie tylko za politykę zagraniczną naszego nieszczęśliwego kraju, ale ta polityka zagraniczna w ramach oczywiście pojednywania się naszych narodów umęczonych, ta rewolucyjna teoria przekłada się na rewolucyjną praktykę również w polityce wewnętrznej, tak że nawet pan pułkownik rozmawiający z panią Justyną Pochanke zdradził jej sekrety bałaganu panującego w 36. Pułku Lotniczym. Według pani Pochanke te sekrety były szokujące. No i Już ani on, ani ona nie dopowiedzieli, kto za to odpowiada, że jaki pan, taki kram, prawda, ale pan minister Klich oczywiście odpowiadać za to nie może, bo on jest do wyższych rzeczy stworzonych, mianowicie do studiów strategicznych. Jak wiadomo, pan minister Klich w cywilu był właścicielem takiego Instytutu Studiów Strategicznych w Krakowie, który się zajmował współżyciem narodu żydowskiego z tubylczymi Irokezami w okresie Holokaustu. Taka to ci strategia obliczona na pozyskanie, jeśli chodzi o pozyskanie funduszów, to bardzo rozsądna, bardzo racjonalna. Natomiast co to ma wspólnego z wojskiem, no to już mniej tutaj jakiegoś związku przyczynowego można się dopatrzeć. No ale w każdym razie widać wyraźnie, w którym kierunku idą ustalenia, zarówno czynione przez pierwszorzędnych fachowców w rodzaju pana ministra Ławrowa, który przyjechał tutaj do Polski nie tylko, żeby przejąć w swoje ręce politykę zagraniczną naszego nieszczęśliwego kraju, ale również, żeby przygotować grudniową wizytę u nas pana prezydenta Dmitra Miedwiediewa, któremu, jeśli można tak powiedzieć, honory domu będzie świadczył pan prezydent Bronisław Komorowski.
Wiesz, ma audycję co godzinę, wiesz, co tam by zrobił z nimi wszystkimi, jakby on ich wszystkich nie powsadzał i w ogóle, wiesz. No. Mhm. Mówi wszystko to, czego ten nienawidzący wszystkich i wszystkiego elektorat chce posłuchać.
Na pewno jest i piwo, i kawa, i
Tak.
Proszę bardzo. Chcę się pogapić, proszę do Oliwy. Tam jest zoo, można się pogapić na pingwiny. Czy można zdjęcie co? Czy można zdjęcie za Ojcze Nasz co? Nie. Czy można prosić? To jest ojciec? Tak. Nie nauczył pan prosić. Nie jej wina, tylko cecha, ale pańska wina. Proszę, robimy. Mówisz za mnie jedno Ojcze Nasz. Jedno Ojcze Nasz mówisz za mnie.
Bo dziecko się zestresowało.
Ale ojciec nawet nie wiedział. Dziękuję bardzo. Ojcze Nasz, dobra? Za imiennika 3. Pan mówi 3 Ojcze Nasz.
Ale ma pan włączone?
Dobra, o dowolnego wielkoluda. Proszę.
Panie Wojciechu, rozmodli pan cały kraj w ten sposób.
Co Ojcze Nasz? O! Tak się staram. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Witam, lwy, krokodyle, bizony z dalekiej Arizony, gdzie są? Pan tu jest.
Zimą w Arizonie, teraz krowy nie wymagają nadzoru żadnego.
Tak? Aha. <laughs> Gdzie pan ma to rancho swoje?
Mam gospodarstwo tutaj.
No ja wiem, ale gdzie pan ma rancho w Arizonie?
Nie powiem panu, bo jak ludzie mi przyjadą, to muszę sprzedać i kupić następne.
Tak? Nie, nie, to oczywiście, to jasne, to ja byłem tam chyba niedaleko pana w miejscowości Sahuarita.
Jeżeli nie strzelało nic do pana, znaczy, że daleko ode mnie.
Daleko, no to dobrze, to nie będę się zbliżał bez osłania.
A co pan robi? Krzyczał pan, żeby Bolek się przyznał, czy co?
No to oczywiście, że powinien się przyznać, tak, był.
Bo podobno był tutaj gdzieś, ludzie mówili, że ktoś podobny do Wałęsy stoi.
On jest zatwardziały, to on się nie przyzna, wie pan.
Nie przyzna się?
Koncepcje mu się lęgną w głowie jak króliki. No i w związku z tym...
Jest pan w mojej rodzinie konfliktem, gdyż jest pan słuchany nocami.
Ja? Tak. Co pan mówi? No. No to niedobrze, a kiedyś...
Tak? I konflikt, zaraz powiem, na czym polega, że ja nie jestem zazdrosny.
Tak. No już się domyślam właśnie.
Na tym polega konflikt, że ja nie jestem zazdrosny.
To całe szczęście, całe szczęście, to by było.
I co chwila słyszę pytanie, nie jesteś zazdrosny? Druga nad ranem słucham Michalkiewicza, nie jesteś zazdrosny?
No tak, o mnie nie trzeba, bo w moim wieku to już nie wypada, wie pan, takich <laughs> jakiś tych.
Ale wie pan, jakieś światło w sypialni, gapi się w komputer na coś, słucha faceta.
Najwyżej. Nie, nie, no. Tak, tak. No tak, ale gdyby mnie pan zastał w szafie, to co innego, ale nigdy chyba się czegoś podobnego nie zdarzyło.
Powinienem być zazdrosny. Nie, nie spodziewam się.
Mam jedno pytanie do pana, przepraszam.
Tak.
Czy pan ma obywatelstwo polskie, czy nie? Bo takie są, jak się...
Odpowiadam panu, prywatność ma się raz. Jak panu opowiem moją prywatność, to ją straciłem na zawsze.
Prywatność, ale obywatelstwo polskie to
Prywatność. Odpowiadam panu, prywatność ma się raz, a to jest pytanie o prywatność moją.
prywatność.
Tak, bo to są prywatne sprawy mojej i mojej rodziny, o co pan pyta, więc panu może pan pytać, ale ja panu nie odpowiem.
To jest... Różne pytania zadają na przykład oficerowie imigracyjni na granicy. I to są powtarzalne. Na przykład 2 lata temu na przejściu granicznym między Vancouver a Seattle oficer imigracyjny zadał mi pytanie, dlaczego w krawacie. Zaskoczył mnie tym, ale towarzyszący mi pan Radomski powiedział, bo jutro niedziela.
A?
Teraz byłem, przekraczałem w tym samym miejscu granicę i znowu oficer mówi, dlaczego w krawacie? Tu już wiedziałem, że jutro niedziela i co mu mam odpowiedzieć? A on powiada tak, ale masz krawat w kolorach Trumpa. Ja mówię, bo to z Nowego Jorku. Tak się nie dziwiłem.
A, ja na pytanie, dlaczego w krawacie odpowiedziałem, bo poprzednio przemycałem w tyłku i mnie złapaliście.
A, no to właśnie. Ja to nie ryzykuję takich odpowiedzi, bo to nigdy nie wiadomo, co się z nimi tam, co im do głowy strzeli. A jeszcze chciałbym...
Bo miałem ten sam krawat, kupiłem dla kolegi.
Tak, tak, a jeszcze chciałem...
I pytał mnie o krawat, powiedziałem, że to co powiedziałem. Muszę iść, gdyż tu jest księgarnia.
Tak, tak, nie, jasne. Nie psuję panu interesu w takim razie.
Nie psuje pan. Pan Michalkiewicz też sprzedaje książki i wszystkie są u mnie w domu kupione przez internet.
Ale nie tutaj. Ale tutaj rozmodli pan cały kraj w ten sposób.
O Liberacki czy któryś tam pana wydaje, jak on się nazywa?
Nie, kolega ten, Majcherek.
Nie, ale jakieś takie...
Von Borowiecki.
A von Borowiecki, wiedziałem, no nie Liberacki, tylko Borowiecki, tenże.
Von Borowiecki. No to powodzenia życzę i
Jedna.
Szczęścia, zdrowia, pomyślności.
do zobaczenia w dalekiej Arizonie.
Walczmy o wolną Polskę. Każdy po swojej stronie.
Panie Wojciechu, prosimy, bo ja tu
Kto do księgarni, proszę bez kolejki.
przysługę dla pana seniora robimy.
Weronika, też z Calgary.
Dzień dobry, Weroniko.
I to jest mój syn. My żeśmy byli w Rzeszowie z nimi.
Bardzo miło.
Najpierw byliśmy w Koszęcinie.
Aha. A to na tym festiwalu tych zespołów folklorystycznych.
Tak, tak. Najpierw byliśmy w Koszęcinie w Śląsku, tam mieli workshop.
Mhm.
Potem pojechaliśmy do Rzeszowa na festiwal i przyjechaliśmy teraz z Rzeszowa i no, znaleźliśmy się. Nie wiedzieliśmy, planowaliśmy Gdańsk, ale nawet nie wiedzieliśmy, że jest akurat dzisiaj otwarcie. Także fajnie, cieszę się.
No ja jeszcze z przyjemnością wspominam Calgary, tak.
Calgary?
Mimo że takie gwałtowne zmiany pogody były, jak przylecieliśmy, to było 25 stopni powyżej zera, a następnego dnia jak dmuchnęło od bieguna, to było 0 stopni i śnieg spadł, także
U nas jest upał. Tak? Tak, tak. Dlatego, a obecnie mamy tam tak gorąco, pali się wszystko naokoło, do banku.
co pani mówi, tak? W Albercie, tak?
Nawet Calgary jest zadymione, osady popiołu na samochodach, jest po prostu pali się Alberta i tam okolice.
A kiedy państwo wyjechali?
My wyjechaliśmy 8 lipca, wracamy 16.
A, to... Aha.
Ale gorąco jest cały czas 30-30.
No to tam...
Przywieźliśmy pogodę do Polski.
No właśnie, na szczęście.
<laughs> Zapraszamy, właśnie panu Cejrowskiemu też mówiliśmy, żeby przyjechał do nas. Zapraszamy do Calgary od Arizony, bo byliśmy w Arizonie w końcu.
Bo to tylko tam wsiąść z samolotu jest.
To nie, ale mówię, organizatorzy niech ten. Także naprawdę bardzo miło z panem tu. O, daj, daj, zdjęcie zrobimy, oczywiście, że tak.
No, proszę bardzo, oczywiście, tak.
Przecież wszystkim w Calgary pokażę, że spotkałam na tym.
Dzień dobry.
Oczywiście już. A żona jest może?
Żona jest w domu, nie, żona jest w Warszawie, tak.
Bo żonę poznałam właśnie też w Calgary, nie? Także pytam się. Proszę ładne zdjęcie zrobić, proszę tu młodzież do mnie. Młodzież.
Tak, tak, proszę bardzo, proszę bardzo.
<laughs> Tylko Adam.
Wspaniale. Coś tam, ale to teraz ma tak.
No, nepotyzm i protekcja musi być jak na marginesie.
Proszę bardzo.
Tutaj znajomi z Kanady, z Calgary chcieli sobie zrobić zdjęcie pan,
Ale byli już.
My tu z panem jesteśmy
ale nie, to
Zaraz, zaraz, zaraz.
pierwsze.
dziękuję bardzo.
Młodzież Rzeszowa.
Tak, młodzież.
Gdzie jest aparat? Zaraz zrobimy.
Młodzież.
Ojcze nasz trzeba będzie mówić. Tak, ale dzisiaj trzeba będzie mówić raz za mnie Ojcze nasz.
My to od dawna pana Cejrowskiego czytamy i te wszystkie książki roboczo od dawna mamy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę, kto jeszcze chciał?
Dziękuję bardzo za skuteczne wstawiennictwo.
Dziękuję.
Trzeba będzie mówić za mnie jedno Ojcze nasz dzisiaj, dobrze? O dowolnej porze. Dobra. Proszę. Łapę.
Kasia, nie widzę cię. Dziękuję bardzo. Oni z Rzeszowa wrócili, byli na festiwalu.
Proszę bardzo.
Dziękuję panu. No i jakie piękne mieściki gdańskie, nie?
Już sekundę poczekam, aż ludzie przejdą.
Tak, tak. Dziękuję. Tak. Dziękuję.